Cześć siemanko, z tej strony QuaKRI, a to jest drugi odcinek serii Sky Islands. Skończyliśmy tutaj, poza odcinkami nic nie robiłem. Tylko tutaj zauważyłem, że to są netherite'owe T T w ogóle gacie, ale na razie ich nie ruszam. Ogólnie to tutaj całe to, nie będę tego czytać na odcinku, bo tego jest dużo, dużo. Yy, dlatego macie to w opisie. Jak chcecie sobie przeczytać, to macie to w opisie. Yy, przetłumaczone na polski. Tutaj jest to coś. Nie wiem, co to jest, tylko żeby zobaczyć, co to jest, to ja potrzebuję węgiel. Albo pochodnie, cokolwiek. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się na przykład domkiem. Domek tak trochę zaczniemy. Nie taki, że cały odcinek będziemy robić dom, tylko tak sobie zaczniemy na spokojnie. Trzeba trochę kobla wykopać, żeby się podbudować. Jeśli ktoś nie oglądał poprzedniego odcinku, odcinka, pierwszego odcinka tej serii, to jest yy, w opisie, w pierwszym linku w opisie. Idealnie. dwadzieścia jeden żelaza. A na razie odłożę do skrzynki. Te rzeczy też na razie odłożę do skrzynki. No może oprócz tego. To się może przydać. Tutaj są chyba y, te gasty. Tutaj w środku. Y, tutaj wiemy, co jest. Tutaj nie wiemy, co jest w środku. Tutaj wiemy, tu wiemy. Tutaj też wiemy, ale coś tam jakaś skrzynka pewnie jest. Tutaj tego w ogóle nie widziałem, tego w ogóle nie widziałem, tego w ogóle nie widziałem. Więc taka sytuacja. Ja tylko na, tak naprawdę widziałem te o. Tutaj. A nie, tego też nie widziałem, o. Czyli chyba na tą wyspę idziemy. Tutaj nie wiem, walnę sobie łóżko tu. Świetlić o tamto. Co tam się kryje. Tam może być jakaś skrzynka albo coś w tym stylu, dlatego tam chcę pójść. Chyba tu nic nie ma po prostu. No, aha. Tu nic nie ma. No i farmimy kobla.
Uuu. Gdzie są te szkielety? W ogóle. Ale tutaj były wcześniej, nie? Się przekopię może. Co to jest? To jest kusza? O kurde. To jest miecz? Pogromca nieumarłych sześć? Są, ale nie ma ich. O kurde, jednak tutaj są. One są niewidzialne. I ogólnie mam taki pomysł, taki plan teraz mam. Co ja zrobiłem? Taki mam teraz plan, że pójdę sobie na o tamtą wyspę. Miałem zobaczyć na mapie, jaka to. Potrzebuję bardzo dużo bloczków. To jest ta wyspa. Ej, te... Te żółte to może być złoto na przykład, albo nie wiem, co to może być w sumie innego. Nie, chwila, ale jak tutaj... Jak tutaj... Nie wiem, co to jest mine. Jak tutaj jest mine jeden. A tutaj są jakieś, nie wiem, rudy. Tak, tam jest mine dwa, no to tam też muszą być rudy. No to to musi być złoto akurat. Dobra, na razie mam tyle. O kurde. <laughs> No sporo tego wyszło. A i to jest blok diamentu? Umówmy się tak, że jak w tej serii zginę, chociaż raz, to wy mi wy ten, karę jakąś robicie, nie? Którą będę musiał wykonać w następnym odcinku. To będzie fajne w sumie.
Fajnie było, gdyby tu nie było żadnych mobów. Jak ja tu chcę zejść? Mam pomysł. Dobra, water. To do środka, o. Dobra, robimy watera. Dobra. Kurde, nie wziąłem kilofa, dobra. Fenomenalnie. Biorę ten kilof. No to dobra, to ja sobie wykopię po prostu tako. Nie. <sighs> Jakiego ja mam farta? Kurde, tego jest dużo nawet. A to co to jest? Co to jest? Dziwny blok. A to, to jest węgiel, aha. Właśnie, dobra. Dobra, ja się tu wezmę na potetę. O kurde, bo zniszczyłem stan sztandar od razu. No i jest. Diamenty. Nie wiem, postawię gdzieś tutaj ten sztandar. Bo on nadal tutaj sobie ten wisiał. No i mamy pierwsze diamenty w tej serii. To odłożę, to odłożę i to odłożę. No i teraz zajmiemy się robieniem domku.
Dobra. Crafting jest tutaj, albo nie zrobię tak. O nie, w sumie git. W sumie git. I przełożę jakieś ity tutaj. Dobra, i łóżko gdzieś położę. Dajmy na to tutaj, o. No dobra, dobra. No i git. Dobra, w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Kolejny odcinek będzie na siedem łapek w górę. Dzisiaj prawdopodobnie będzie live, ale jeszcze nie wiem. No i dzięki, że tak przyjęliście tą serię. No a ja się żegnam, no i siema.